Jak zrozumieć własny organizm? Dzisiaj właśnie w tym temacie będziemy rozmawiać. Nasz gość jest oczywiście już z nami, ale my tutaj na razie go przytrzymamy w poczekalni i porozmawiamy sobie z Klaudią same. Witam Was bardzo serdecznie w ramach projektu Jabłko z Cynamonem. Ze mną jest współprowadząca program Klaudia Szafer-Raś i będziemy dzisiaj właśnie wspólnie rozmawiać z panem Fit. Klaudia, powiedz parę słów o naszym projekcie.
Dzień dobry, witajcie. Jabłko z cynamonem to Beaty i moje dziecko, które już liczy rok. Ciekawie, pozytywnie, kreatywnie. Do naszego projektu zapraszamy osoby, które mają opowiadać, chcą opowiedzieć, chcą podzielić się z nami i z Wami oczywiście tym, co jest dla nich ważne. Staramy się odwiedzać miejsca naprawdę niesamowite. Staramy się pokazać rzetelną usługę i tak jak mówię, zapraszamy do naszego projektu osoby, które chcą się podzielić tym, co jest dla nich ważne. I za każdym razem z Beatą mówimy, że są osoby niesamowite, bo właśnie takie osoby zapraszamy. Energia przyciąga energię, dlatego zawsze mamy wspaniałych gości. A dzisiaj również będzie tak samo. Bardzo ciekawy człowiek, ma wiele do powiedzenia, bardzo interesujące bio, także słuchajcie proszę, wyciągajcie dla siebie. Jeżeli uważacie, że ten temat jest interesujący, proszę udostępnijcie, dajcie łapki w górę, będzie nam bardzo miło. Niech ta informacja dobra się niesie w świat.
Dokładnie tak. Widzę, że tu już jest z nami Ania. Witaj Aniu, witajcie kochani. I tak jak Klaudia powiedziała, dajcie, słuchajcie, znać, że już jesteśmy, że program się rozpoczął. Ja nazywam się Beata Nowotnik i dla tych osób, które mnie nie znają, to muszę powiedzieć, że prowadzę własną działalność gospodarczą i jestem związana bardzo mocno z branżą konopną, w której się w konopiach się po prostu rozkochałam. Pomagam ludziom czuć się dobrze i także pomagam osobom, które chciałyby się rozwinąć biznesowo, które chciałyby zarobić pieniądze. Klaudia.
Nazywam się Klaudia Szafer-Raś i jestem z zamiłowania, jak również już jestem, że tak powiem, licencjonowanym psychodietetykiem. A podobnie jak Beata przyglądam się konopiom. Uważam, że warto włączyć konopie do swojego codziennego funkcjonowania, bo są naprawdę dużym dobrodziejstwem.
Ale przechodźmy do naszego gościa.
Czy już tutaj...
A, o, przepraszam. <laughs>
Właśnie chciałam zapytać, czy możemy już tutaj naszego gościa pokazać.
Tak, jest, oczywiście gość już czeka tutaj w poczekalni i czeka, kiedy my go wpuścimy, a jeszcze chwilę poczekamy. Po pierwsze, z nami jest Pan Fit. Pan Fit to Robert Pancewicz, trener personalny o specjalności medycznej, dietetyk naturalny, zwolennik naturalnych sposobów leczenia i mobilizacji organizmu do samoleczenia, szkoleniowiec, trener pracowników. Powitajmy serdecznie Pan Fit, Robert Pancewicz. Witaj, Robert, cieszę się, że jesteś z nami i że przyjąłeś zaproszenie.
Dzień dobry, dzień dobry, witam Was kochani. Dzięki wielkie za zaproszenie.
Fonia jest, wizji nie ma.
Robert,
Robert się ukrywa.
nie, widzimy Roberta, jest wszystko w porządku.
Tak? Okej.
<laughs> Jest wszystko w porządku.
Przepraszam, to mnie tutaj coś uciekło.
Robert, no to już tak, żeby były konkrety, jak zrozumieć własny organizm?
No, pytanie bardzo otwarte i bardzo szerokie. Żeby zrozumieć swój organizm, trzeba najpierw przedstawić myślenie i pomyśleć o tym w ten sposób, że tak naprawdę to my kreujemy to, co się dzieje z naszym organizmem i to my nim zarządzamy. I żeby zrozumieć swój organizm, to trzeba organizm oczyścić, trzeba organizm naprawić, bo niestety dzisiaj zapędziliśmy się w tym naszym cudownym, wysoko rozwiniętym świecie, w taki trochę kozi róg bym powiedział, zapędziliśmy się do kąta i stoimy w tym kącie i nie wiemy, w którą stronę się ruszyć, a powinniśmy się odwrócić o 180 stopni i wrócić do tego, co było kiedyś. Ja zawsze przytaczam, jak ktoś mnie pyta, jak zrozumieć, jak czytać swój organizm, bo zrozumienie swojego organizmu wiąże się stricte z tym, że czytamy sygnały, które organizm do nas wysyła. I teraz organizm nam te sygnały wysyła, tylko my niestety dzisiaj w kontekście naszego organizmu jesteśmy tak zanieczyszczeni i tak nieświadomi, że my nie jesteśmy w stanie tych sygnałów rozpoznać. I bardzo dobrym przykładem tutaj są kobiety w ciąży, które czytają te sygnały, te zachcianki, że tak powiem, jedzeniowe, które kobiety mają w ciąży, to są zwielokrotnione sygnały od organizmu tego, co organizm potrzebuje. Wiąże się to z tym, że kobieta nosi w sobie życie, a nasz organizm ma, natura nam to tak ustawiła, że nasz organizm, prerogatywą naszego organizmu jest życie, przeżycie, przedłużanie życia. Więc kobieta, która nosi pod sercem nowego przedstawiciela naszego gatunku, ma te sygnały zwielokrotnione, dlatego ma te zachcianki i ona to czyta, bo po prostu dostaje ten sygnał, on jest zwielokrotniony i jest w stanie się przebić przez to wszystko. Natomiast normalnie człowiek na jak żyje z dnia na dzień, nie jest w stanie tych sygnałów czytać. Dopiero jak wyczyści swój organizm, zacznie rozumieć, co się w tym organizmie dzieje, to okazuje się, że organizm naprawdę daje dużo, dużo sygnałów i mówi, co mamy zrobić w danym momencie. Nie trzeba od razu łapać się jakichś cudownych pigułek, chociażby na ból głowy, tylko słuchać tego, co mówi organizm i likwidować. Na przykład badania są na to, które pokazują, że zazwyczaj niedoborowi wody w organizmie towarzyszy ból głowy i wypicie szklanki wody w momencie, jak nas boli głowa, potrafi nie tyle co pozbawić nas całkowicie tego bólu głowy, ale zmniejszyć ból głowy w przeciągu pół godziny od wypicia tej szklanki wody. Więc tych sygnałów jest mnóstwo, tylko my je ignorujemy, a potem nie dość, że zignorujemy taki sygnał, to jeszcze lecimy, bo ktoś nam sprzedał w telewizji cudowny sposób na zasadzie weź pigułkę, jak to było w Seksmisji, weź pigułkę i weź pigułkę, bo na wszystko jest magiczna pigułka, bo my szukamy dzisiaj cudownych rozwiązań, które w magiczny sposób, jak za dotknięciem magicznej różdżki, jedną sekundę czy w jedną minutę pozbawią, jakby sprawią, że problem, który mamy dzisiaj, zniknie.
Robert, to bardzo cenne, co mówisz. Na pewno chcemy szybciutko rozwiązać sytuacje, które powstają w naszym organizmie. Latami pracujemy na pewne schorzenia, a potem po prostu chcemy tak w jednej minucie te sytuacje wszystkie rozwiązać. Wspomniałeś o wodzie. Woda to jest temat, który ja bardzo kocham i mogłabym z Tobą na ten temat bardzo, bardzo i z Wami na ten temat bardzo dużo rozmawiać. Natomiast jeżeli właśnie chodzi o wodę, chodzi o tlen, to chciałabym Ciebie jako eksperta dopytać o ten ruch, o ruszanie, bo wiemy, że ruszanie limfy jest bardzo, bardzo ważne. Jakie ewentualnie mógłbyś podpowiedzieć nam ćwiczenia, jakie moglibyśmy wykonywać? Wiem, że też pracujesz z oddechem i z temperaturą. Co mógłbyś nam podpowiedzieć tutaj w tej kwestii?
W tej kwestii jakby wyjdę od podstaw, czyli od limfy, o której wspomniałaś. Wszyscy wiemy, że układ krwionośny ma swoją pompę. Uczymy się, że jest serce, chociaż jest teoria, która twierdzi, że to nie serce jest pompą układu krwionośnego, a płuca, a serce jest tylko zaworem. Natomiast mamy układ, który pompuje krew, tak? I mamy układ krwionośny, gdzie ta krew jest pompowana. Natomiast limfa nie ma pompy tak de facto. Pompą limfy są mięśnie. Więc im więcej człowiek się rusza, tym szybciej i lepiej krąży limfa, co powoduje, że toksyny i inne zanieczyszczenia z naszego organizmu są dużo szybciej i dużo łatwiej usuwane.
I jakby nie stawiałbym tu specjalnie na jakieś konkretne ćwiczenia, jeśli chodzi o to, żeby rozruszać limfę, tylko na to, żeby być aktywnym fizycznie. Oczywiście jest to zależne od naszego stanu zdrowia, jak my się dzisiaj czujemy, bo nie każdy jest dzisiaj w stanie przebiec maraton. Natomiast zwykły codzienny spacer półgodzinny potrafi naprawdę czynić cuda, jeśli ktoś naprawdę jest mocno zastany. To poranny spacer codziennie rano. Ja swoim podopiecznym bardzo często zalecam na początku drogi. Trafiają do mnie osoby, które ważą 130 kilo na przykład, 140 kilo, są mocno zastane, więc ja im na początku zalecam zamiast porannej kawy codziennie rano, szklanka wody z sokiem z połówki cytryny i pół godziny spaceru. I okazuje się, że te osoby wracają z tego spaceru. No oczywiście ten spacer zawsze zalecam w takim tempie nie jakimś bardzo szybkim marszobiegu, a ma być takie tempo umiarkowane, czyli takie, żeby było czuć, że tętno nam się podnosi, ale jeżeli ktoś z nami by szedł i szłaby z nami jakaś druga osoba, to tętno musi być na takim poziomie, żebyśmy byli w stanie z tą drugą osobą rozmawiać. I to w zupełności wystarczy na początek. Okazuje się, że taki spacer półgodzinny do 45 minut poranny jest dużo lepszy niż kawa o poranku i okazuje się, że organizm się wybudza, człowiek się nakręca do działania i już nie potrzebuje tej filiżanki kawy rano wypić. Przynajmniej moi podopieczni tak twierdzą.
A do tego jest jeszcze chyba satysfakcja, bo wydaje mi się, że jak zrobimy coś takiego, niby to jest prosta rzecz, tak jak wspomniałeś spacer, ale jeżeli wyjdziemy rano, przysłowiowo ruszymy się rano, to później ten dzień jest taki bardzo energetyczny. Nie wiem, jakie ty masz doświadczenia i przy okazji, a powiedz mi jeszcze w takim aspekcie, powiedziałeś ćwiczenia gimnastyczne, a mnie teraz bardzo interesuje oddech, bo zauważyłam, że jednak w takich sytuacjach kryzysowych, kiedy człowiek się tak spokojnie opanuje te emocje, spróbuje wejść, no nawet zrobić sobie taką prostą metodę, gdzie można znaleźć filmiki na YouTubie Wima Hofa, to zupełnie inaczej zaczyna funkcjonować. Co ty myślisz o oddechu i jaki sposób oddychania proponujesz?
Tak, oddech jest bardzo istotnym i kluczowym elementem. Ja przy oddechu zawsze zaczynam od tego, że ludzie kompletnie nie myślą o tlenie, a tlen jest pierwszym i najważniejszym pokarmem dla naszego ciała. Bo o ile bez jedzenia rekordziści podobno obywali się nawet ponad rok, bez picia jesteśmy w stanie przeżyć tych kilka do kilkunastu dni, no to bez tlenu tak naprawdę ile jesteśmy w stanie przeżyć? Kilka minut? Kilkanaście może ktoś jest w stanie przeżyć bez tlenu, ale koniec końców tlen to najważniejszy pokarm dla naszego ciała. Jak mawiał Michał Sędziwój, polski alchemik, Tlen to pokarm żywota, więc warto o tym pamiętać. Druga rzecz, której zawsze mówię w kontekście oddychania, to jest to, jak oddychamy. Okazuje się, że 9 na 10 osób dzisiaj nie potrafi prawidłowo oddychać. Zacząłem to obserwować. Ja miałem to szczęście, że poszedłem do szkoły muzycznej, jak byłem w podstawówce i tam mój nauczyciel, pamiętam to do dziś, pierwsze 3 lekcje, mój nauczyciel od trąbki, bo uczyłem się grać na trąbce, uczył mnie z powrotem oddychać przeponowo. A okazuje się, że 9 na 10 osób, badania pokazują, że 9 na 10 osób nie potrafi oddychać przeponowo i na co dzień oddycha tylko górnym torem oddechowym, co powoduje, że nie wykorzystują potencjału płuc. Ja tak jak wspomniałem, miałem to szczęście, więc mój nauczyciel od trąbki mnie nauczył z powrotem oddychać przeponowo i mi to zostało do dzisiaj, więc oddech przeponowy jest bardzo ważny. Można sobie go ćwiczyć swobodnie codziennie. Nie będziemy w tej chwili może lekcji przeprowadzać, możecie sobie znaleźć te lekcje na YouTubie, na pewno tego jest dosyć sporo. Natomiast ważne jest oddychanie przeponowe, ważne jest oddychanie przez nos. Dlaczego? O tym nikt nie mówił tak naprawdę, bo ja śledziłem informacje w kontekście pandemii COVID-a, jak to się rozgrywało, natomiast kazano nam nosić maseczki. Natomiast nikt nie mówił oficjalnie o tym, że w momencie, kiedy oddychamy przez nos i nabieramy powietrza przez nos, to w zatokach przynosowych tworzy nam się tlenek azotu, który jest odpowiedzialny za zabijanie większości patogenów, wirusów, bakterii już w nosogardzieli, więc one nie docierają do płuc i nie są w stanie nas zainfekować. Ale o tym nikt nas nie uczy tego tak naprawdę i większość osób o tym nie wie. Więc przede wszystkim oddech przeponowy, oddychanie przez nos. A jeżeli chodzi o ćwiczenia oddechowe, ja nie polecam na początek Wima Hofa, jeśli ktoś nie praktykował ćwiczeń oddechowych. Można oczywiście, jak najbardziej, to są bardzo skuteczne ćwiczenia. Natomiast ja patrząc na osoby, które mają bardzo krótki i płytki oddech, na początek uczę je wydłużać oddech. Jogini mawiają, że im dłuższy oddech, tym dłuższe życie. I teraz wyobraźcie sobie, że ja w momencie relaksacji potrafię zejść do 2 oddechów na minutę. Dla mnie to jest normalne, że ja nie robię tego specjalnie, w sensie nie robię to ćwiczeniem oddechowym, tylko wchodzę w stan relaksacji, kładę się na leżąco i ja dochodzę do momentu, w którym oddech wydłuża mi się praktycznie do 2 oddechów na minutę. Natomiast to też się osiąga ćwiczeniem, tak? Czyli świadomym oddychaniem, myśleniem o tym, że oddycham. My założyliśmy, że nasz organizm oczywiście wymusza na nas oddech i my oddychamy, natomiast czy on to robi prawidłowo? Jeśli my nabierzemy złych nawyków, a nabieramy je zwłaszcza przez stres, gdzie gonimy w życiu za różnymi rzeczami, za jakimiś celami, marzeniami i tak dalej, za pracą, pieniędzmi, za dziećmi, i tego jest mnóstwo, to w momencie, kiedy my się stresujemy, to Przestajemy prawidłowo oddychać. Ja też to zauważam u siebie, tylko dzisiaj zauważam to mocno świadomie, że w momencie jak się stresuję, w momencie jak jest jakaś sytuacja, która mnie stresuje, to ja zaczynam, ten oddech też mi się spłyca, też zaczynam oddychać górnym torem, ale wtedy świadomie zaczynam kontrolować oddech i świadomie zaczynam otwierać przeponę, pracować przeponą i otwierać dolną część płuc, więc jakby to jest podstawa podstaw i nie ma znaczenia, czy będziemy robić oddechy Wima Hofa, czy będziemy praktykować metodę Butejki, czy będziemy po prostu wydłużać oddech. Tak naprawdę każde ćwiczenia oddechowe z zachowaniem tych zasad, żeby starać się oddychać przez nos, zwłaszcza wdech, żeby oddychać przeponowo, to sprawi, że ten oddech nam się polepszy, że organizm się dotleni, a jak wiemy, no, tlen uczestniczy niemal we wszystkich procesach, które w naszym organizmie występują, które w naszym organizmie się dzieją.
Mamy tutaj pytanie od Ani, jak długo ćwiczyć oddychanie?
Aniu, bardzo bym Cię prosił, żebyś trochę uszczegółowiła to pytanie, bo nie bardzo rozumiem, o co Ci chodzi. Jak długo, czyli jak długa ma być sesja tego ćwiczenia, czy jak długo trzeba ćwiczyć, żeby, nie wiem, dojść do 2 oddechów na minutę.
Ja bym poszła tu bardziej w takim kierunku takiego codziennego rytuału. Powiedz nam tutaj, według Ciebie, tak w paru dosłownie słowach, jak długa ma być sesja? Dokładnie tak, jak ja chciałam zapytać Ciebie.
Okej.
Tak Ania pisze, jak długa ma być sesja?
Według mnie to jest akurat, z oddechem jest tak, że dobrze jest sobie wyrobić nawyk prawidłowego oddychania, czyli nie chodzi o to, żeby robić sesję, nie wiem, półgodzinną albo godzinną raz dziennie, tylko zróbmy sobie 10 sesji 5-minutowych, 10 sesji 3-minutowych, takich, że naprawdę skupiam się tylko na oddechu. Przerwa w pracy, idę na kawę, robię sobie kawę, herbatę, czajnik się musi zagotować, to trwa tam minutę, dwie, trzy, nim to zrobię te wszystkie czynności. Poddycham w tym momencie świadomie. Nasz organizm uczy się pewnych rzeczy, automatyzacji nie uczy się w długich treningach, tylko uczy się krótko, ale często, z tego jest dużo lepszy efekt. I to nie tylko w kontekście oddychania, w kontekście treningu również, jeśli ktoś na przykład chce trenować, powiedzmy trening Jestem dzisiaj na wodzie, więc powiedzmy, że na przykład chcę pływać na windsurfingu, to nie chodzi o to, żeby 3 godziny piłować raz w tygodniu, tylko chodzi o to, żeby codziennie na przykład po 15 minut, do pół godziny zrobić sobie taki trening. I ja z oddechem, tak jak mówię, proponuję jeszcze dalej, zrobić sobie ten oddech kilka razy dziennie, po 3, po 5 minut i wtedy zaczniemy nabierać tego automatyzmu. Organizm zacznie pomału sam nabierać automatyzmu i oczywiście świadomie, tak jak mówiłem, to co ja też robię na co dzień, czyli świadomie w momencie, kiedy mamy sytuację stresową, sytuację, która nas gdzieś tam w jakiś sposób dotyka, przykra jest i widzimy, że się źle czujemy, to spojrzyjmy na oddech, co się dzieje, jak zaczniemy świadomie oddychać, głęboko, przeponowo i spokojnie, nasz organizm też się zacznie uspokajać. Natomiast ja jeszcze wrócę na chwilę, bo ty wspomniałaś o tym porannym spacerze. Przypomniało mi się jeszcze, jest, to też badania na to są zrobione, natomiast poranny spacer jest cudowny też z tego względu, że możemy wyjść rano, nie ma takiego ruchu, nie ma tylu ludzi i im wcześniej wyjdziemy, tym jeśli ktoś chodzi na spacery, zauważy, że bez względu na porę roku ptaki wstają wcześniej od nas i one zaczynają sobie tam ćwierkać, zaczynają sobie śpiewać. Natomiast jeśli ptaki ćwierkają, śpiewają, to znaczy, że jest bezpiecznie. I to jest sygnał dla naszego organizmu, że może się poczuć organizm bezpiecznie. Więc my automatycznie, nasz organizm automatycznie odpala stan relaksacji. On się zaczyna sam relaksować. Nie potrzebujemy do tego już jakby wchodzić świadomie, znaczy fajnie jest się zrelaksować świadomie i wiedzieć, że się wchodzi w stan relaksacji, natomiast ptaki śpiewające powodują, że nasz organizm sam zaczyna w ten stan wchodzić, bo on się czuje bezpiecznie i czuje się dobrze.
Świetny przekaz. To Robert, co chciałby nam na koniec powiedzieć panfit?
Robercie, ja tylko mam jeszcze jedno pytanie, bo odnośnie stanów zapalnych w organizmie, jakie jest twoje stanowisko? Ja tak często się zastanawiam, bo są różne mody. Raz mówią, jak jest stan zapalny w organizmie, ogrzewajmy go, grzejmy go. Innym razem mówią, jak jest stan zapalny, to używajmy bardzo niskich temperatur. Powiedz mi, jakiego ty jesteś stanowiska, co uważasz na ten temat?
Znaczy, doprecyzujmy, chodzi o jaki stan zapalny?
Załóżmy, nie wiem, chodzi o stan zapalny stawów. Pomijając to, że wykluczamy, eliminujemy żywność, która nam nie sprzyja, ale też mówię, no różne są tutaj stanowiska i załóżmy przy stanach zapalnych stawów. Raz niektórych ludzi jest stanowisko, czy lekarzy, czy naukowców, ogrzewajmy ten stan zapalny, a innych chłódźmy podawajmy chłodną temperaturę.
Mhm. Widzisz, ja jestem zwolennikiem doświadczania. Wszystko, co dzisiaj przekazuję, czego uczę, doświadczyłem sam na sobie. I oczywiście znajdziemy badania na to, że krioterapia działa, tak samo jak znajdziemy potwierdzenia na to, że terapia ciepłem działa, że trzeba się ogrzewać i tak dalej. Więc drogę każdy z nas powinien wybrać sobie sam tak naprawdę. Ja osobiście, poszedłem akurat aktualnie poszedłem w temperatury niskie, więc jestem fanem niskich temperatur, co nie kłóci się z tym, że lubię się wygrzać w saunie na przykład. Natomiast ja bym proponował, jeśli ktoś nie wie, co ma zrobić, to niech spróbuje. Niech spróbuje na przykład, jeśli ma to być morsowanie, czy ekspozycja na niskie temperatury, dzisiaj już nam się robi coraz cieplej, to spróbujmy sobie prysznicy zimnych, czy naprzemiennych na początek. Spróbujmy zrobić mały test na początek, tak? Krótki impuls dla organizmu i zobaczyć, jak się będziemy czuć. Sprawdzajmy, idźmy dalej, sprawdzajmy. Jeśli się dobrze czujemy, to znaczy, że jest ok, to znaczy, że nam to służy. Jeśli się czujemy niekomfortowo, trochę źle, trochę gorzej, no to trzeba się wycofać. Organizm nam to powie. Natomiast, no tak jak powiedziałaś, na początku trzeba zadbać o to, żeby zająć się dietą, zająć się dokarmieniem organizmu, tak naprawdę nakarmieniem go, pożywieniem go, tlenem, odpowiednim jedzeniem, co w konsekwencji powoduje, że organizm się zacznie oczyszczać i on zacznie nam coraz lepiej służyć, coraz bardziej wyraźne sygnały dawać, co jest dla nas dobre. Bo wiecie, ja dzisiaj obserwuję lekarzy, którzy na przykład strasznie hejtują morsowanie, bo morsowanie jest złe, bo nie ma na to potwierdzonych badań lekarskich, czy tam jakichś akademickich. I okej, może nie ma badań akademickich, ale ja po sobie widzę, że mój organizm mocno się mobilizuje w momencie, kiedy ja wystawiam go na niskie temperatury, dlatego że on ma co przezwyciężać i on po prostu się zbiera do roboty, bo on nie ma wyjścia. I w momencie, kiedy ja przez cały sezon zimowy chodzę w krótkim rękawku, w krótkich spodenkach i w japonkach, no to organizm co robi? No on się musi zebrać w sobie i po prostu walczyć z tymi niekorzystnymi warunkami, czy w zasadzie nie tyle walczyć.
Przepraszam, że wejdę w słowo. Czy ja dobrze Ci usłyszałam, że Ty powiedziałeś w krótkim rękawku, w krótkich spodenkach, w japonkach, w zimie, podczas mrozu, śniegu?
Tak, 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 potrafię pójść w takim stroju na morsowisko 2,5 kilometra i wrócić w tym samym stroju.
Także tak, i to kompletnie potem zmienia podejście i myślenie. Ja dzisiaj już nie zwracam na to uwagi, ale wiem, że ludzie jak mnie widzą na ulicy, to patrzą na mnie jak na czubka jakiegoś kompletnego, odklejonego od rzeczywistości. Nie wiem, może niektórzy myślą, że mnie okradli. Natomiast tak, nasz organizm ma taką tendencję i to widać nawet, powiem wam, dlaczego na siłowniach ludzie ćwiczą tak zapalczywie i wyciskają jak największe ciężary, bo organizm wtedy się mobilizuje. On robi wszystko, żeby następnym razem pokonać tą przeszkodę. Tak samo jest z niskimi temperaturami, tak samo jest z wysokimi temperaturami. Różnica tylko polega na tym, że ekspozycja na wysokie temperatury non-stop powoduje, że nasz organizm się rozleniwia. Natomiast ekspozycja na niskie temperatury, czyli zimą morsowanie, powoduje, że nasz organizm zaczyna się zbierać w sobie do roboty, bo on musi się ogrzać, chociażby musi wyprodukować więcej energii i no, to daje kompletnie inne podejście do życia potem. Także polecam, kochani, morsowanie. Jeśli nie próbowaliście, to znajdźcie klub morsa na przyszły sezon i spróbujcie. Możecie zacząć od zimnych prysznicy jeszcze latem, ale spróbujcie, bo to naprawdę zmienia podejście do życia. Nie znam osoby, która weszłaby raz i powiedziała, to nie dla mnie, nie będę więcej morsować.
Robert, Ania napisała, aż mi się zimno zrobiło, brrr. <laughs> Ania, poczułaś dokładnie to, co ja, bo ja uwielbiam właśnie się wygrzewać, takie ciepłe temperatury i wiecznie mi jest zimno.
No.
Być może po prostu to jest krok w kierunku.
Tak, moje. Zazwyczaj ludzie jak mnie widzą w zimie i się odzywają do mnie, coś mówią, to mówią, że im jest zimno, że aż im się zimno zrobiło, jak mnie zobaczyli. Ja zawsze odpowiadam, a powinno się zrobić ciepło. Ale czasem się zdarzają osoby, które mówią, że o, wiosna przyszła albo lato, tak? Jak powiedzmy idę na targ, bo kupuję sobie owoce, warzywa na targu. No oczywiście wiadomo, formuła targu jest jaka jest, więc wszystko odbywa się na dworze. No i teraz wyobraźcie sobie, stoję w kolejce ja, w krótkich spodenkach, w krótkim rękawku, w japonkach i wszyscy dookoła ludzie poubierani w zimowe kurtki, czapki, szaliki, rękawiczki i tak dalej i stoi taki jeden. I ludzie patrzą i nie wiedzą, o co chodzi.
Robert, mogłybyśmy rozmawiać z Tobą bardzo długo. Fantastyczna rozmowa, także bardzo Ci dziękujemy za te wszystkie informacje. Czas nam się bardzo szybko kurczy, zostało dosłownie minuta. Tak na podsumowanie, co chciałbyś powiedzieć naszym widzom?
Na podsumowanie, kochani, najważniejszą rzeczą ze zdrowiem, jeśli chodzi o nasze zdrowie tak naprawdę, jest to, że my przyszliśmy z natury. My tak naprawdę wyszliśmy z lasu i tam powinniśmy szukać odpowiedzi. Jeśli dzisiaj chorujesz, tam szukaj odpowiedzi. Nie szukaj ich w aptece, tylko poszukaj ich tam. Oczywiście twój stan może być tak ciężki, że potrzebujesz dzisiaj farmaceutyków, żeby je zażyć, ale koniec końców żaden człowiek nie potrzebuje żadnych farmaceutyków i żadnych suplementów tak naprawdę. Wystarczy, że zadba o siebie na co dzień i organizm mu za to odpłaci po stokroć. I gwarantuję ci to, jeżeli to zrobisz, to odpali ci organizm na takim levelu, o jakim ci się nie śniło.
Dziękujemy za wszystko.
Robert, bardzo Ci dziękujemy, że przyjąłeś nasze zaproszenie
Dziękuję bardzo za zaproszenie i możliwość.
i że przekazałeś nam te wszystkie tutaj pomocne informacje. Was, kochani, proszę, jeżeli dla Was to było inspirujące, było dobre, udostępnijcie proszę, dajcie lajka, będzie nam bardzo miło.
Pozostawcie komentarz, to świadczy o tym, że to, co robimy, ma sens. Także ja pozdrawiam Basię, którą ostatnio spotkałam, powiedziała, że po prostu zapraszamy fantastycznych gości, program jest bardzo ciekawy. Basiu, dla Ciebie wszystkiego dobrego i wiem, że wiele, wiele osób jest takich, które nas ogląda i bardzo serdecznie ich pozdrawiamy. Dziękujemy, Robert, dzięki bardzo, wielkie dzięki za spotkanie. Do zobaczenia, do usłyszenia w następnym tygodniu.
Ja również dziękuję za zaproszenie.
Dzięki, Robert, trzymajcie się.
Dzięki wielkie, że mogłem poopowiadać trochę, bo to zawsze jest dla mnie duży plus, że mogę opowiedzieć i ktoś może się zainspirować i coś zmienić w swoim życiu. Także dzięki wielkie.